Na co się patrzysz, debilu?
Weź się odwal, cholerna babo.
Co się odwal? Ze mną zaczynasz?
Bo co?
Ze mną?
Cholerna pijaczka.
Ale narąbana.
To jest żona Marka.
Jakiego Marka?
No tego ze szkoły tańca, trzeba jej pomóc.
To jest żona Marka Jesionowskiego? Pomogę pani.
Dziękuję. Dziękuję za pomoc.
Mam zadzwonić do Marka?
A to pani! Teraz kojarzę. Nie, nie trzeba. Muszę jechać po mojego syna. Umówiłam się z nim. Na hiszpański go muszę zawieźć.
W takim stanie?
Nic mi nie jest. Poza tym taksówkę wezmę. Zresztą to nie wasza sprawa.
Pani sobie usiądzie. Proszę. I co teraz?
Słyszałam, jak Marek i jego żona kłócili się o to, że znowu piła. No ale nie sądziłam, że ma aż taki problem. Jest środek dnia, ona ledwo trzyma się na nogach. To jest oczywiste, że w takim stanie nie może jechać po syna do szkoły.